Płynie. Kurde, co tu się wydarzyło, proszę Państwa? To jest nie do pomyślenia. O, już jakoś ustawiono. Dobrze. Wszystko w porządku. Proszę Państwa, przed nami potrójny trening indywidualny. W związku z osobnym treningiem ratingowym dzisiaj pod lupę bierzemy aż trzy obiekty. Velingrad, Winikunkę oraz Zellen. Zacznijmy sobie od Velingradu, bo to skocznia była niedawno podczas treningu ratingowego. 300-metrowa. Oczywiście wymogi będą takie, że trzeba mieć minimum ćwierć kilometra na tym obiekcie, co pokazał nam Wojciech. 250 metrów dopiero daje zaliczenie. 270 daje zaliczenie podwójne. Także tutaj no dość spore wymogi będą. Nie ma co ukrywać. 12 belka startowa. Zaczynamy. No i zaczynamy od niespóźnionego lotu, więc jest to jakaś nadzieja na to, że będzie w końcu lepiej. Pierwsza próba na razie 207. Daleko do oczekiwań. Nie wiem, kurde, z czego wynikają te kontrasty cały czas tej jakości, która tylko psuje oglądanie naszych lotów, które no na razie nie powalają na kolana, ale jednak lepiej byłoby je widzieć. Teraz ten lot 226,5, ale zawdzięczany głównie podmuchom wietrznym, które tutaj towarzyszyły. Nic poza tym. Bo widzieliśmy, co było dzisiaj podczas konkursu tego, wiecie, podstawowego. Bez porównania wręcz, można by powiedzieć. Także to na razie trzy próby nieudane. Za chwilę próba numer 4. Też oczywiście w nadziei na to, że będzie lepiej. Ale będzie tak też źle. Mamy pecha do progu tej skoczni niestety na razie. Wszystkie loty na razie, poza pierwszym chyba, spóźnione. Bo pierwszy chyba jeszcze był w miarę trafiony. Natomiast potem już same próby spóźnione, no nie wiem, z czego to wynika. Teraz o, jest szansa, bo będzie na progu lepiej, więc może będzie 250 w końcu. Albo i nie będzie. Może trochę zabraknąć. 238,5. Jeszcze to nie jest ta próba. Ale już bliżej niż dalej, no bo zabrakło tylko 12 metrów, żeby tę granicę osiągnąć, a właściwie ją nieznacznie przekroczyć o pół metra. No i teraz kolejna okazja. Bez ćwierć kilometra nie zaliczymy tej skoczni. Niestety. Musimy opanować technikę. 234 teraz. Czyli znowu było gdzieś tam blisko z tą rotacją. To są lepsze warunki od tych, które były w turnieju treningowym. Także nie ma opcji, żebyśmy sobie darowali tę skocznię. No, warunki są lepsze, więc tym bardziej powinniśmy skakać tutaj daleko. A tymczasem na razie na to się nie zanosi. 203 metry teraz tylko. Na razie dużo błędów się pojawia. A tak myślę, że to będzie jak Velingrad powróci na zawody.
Ranking Pucharu Świata czy drużynówka. No, strach pomyśleć, co będzie <laughs> tutaj się działo z tym poziomem rywalizacji. Teraz 204 metry, ale no to słabiutka, 122 punkty, no bo tutaj trzeba skakać 250, no. No to będzie wtedy około 180 i to już będzie na poziomie lotów narciarskich, a nie taka właśnie sobie jak teraz, te 120 punktów, no co to jest? To jest, no, to nawet nie duża skocznia jest. Tak naprawdę. Teraz 209, no daleko, daleko od tego, co byśmy chcieli. Pamiętamy, jak było swego czasu. Norma za lot to 150 punktów w nocie. Tak, no teraz chyba wreszcie 30 km po raz pierwszy się pojawi. 254,5. Tak, pierwsza kwota zapłaty, proszę Państwa. Wreszcie lot powyżej 30 km. A więc pierwsze zaliczenie z 6 za nami. I od tej pory nie można mieć wpadek poniżej 200 metrów. Bo to jest wpadka rażąca. Szarpiemy, szarpiemy, ale nie doszarpaliśmy. 237, unikamy tylko wpadki. Przypominam, lot poniżej 200 metrów będzie wpadką. Za czwartą wpadką zaczynają być konsekwencje. O, chyba podwójne zaliczenie będzie. Albo trochę zabrakło. 270. Jest podwójne. A więc połowa. Trzy zaliczenia za nami. No wreszcie, można powiedzieć. Wreszcie jakiś lot, który mógł się podobać. Pod względem taktycznym. Teraz znowu szansa, żeby pójść za ciosem. Dobra taktyka teraz. Obrana. No i brawo. Brawo. Teraz 266. Noty 19, 19,5. Brawo. Czwarte zaliczenie. Jeszcze tylko jedno zaliczenie i potem będzie odległość końcowa wskazana. Jaką będziemy musieli uzyskać, żeby zaliczyć ten etap. To skocznie konkretnie. No i teraz... Och, jak pięknie. Brawo. 285,5, więc wystarczy 255 nam w tej ostatniej próbie. 255 metrów, żeby zaliczyć Belgrad dzisiaj. No, trochę planowaliśmy jakąś taką taktykę, ale czy z nami zostanie na dłużej ta taktyka, wątpię, bo teraz znowu lot krótszy. 230, no ale to jest normalne, zwłaszcza w lotach, przecież to jest zawsze czasem pojedynczy element, który przesądza o wyniku. Teraz też pojedynczy element zdecydował o tym, że to było 230, a nie 260 na przykład metrów. Przypominam, interesuje nas 250, druga próba też trochę za krótko, 239,5, ale już nie ma takich wpadek, jak mieliśmy na początku, także jest jakaś nadzieja, że ten Belgrad przestanie nam kompletnie nie leżeć. Teraz trochę zła rotacja. Było blisko dobrej rotacji, ale trochę zabrakło szczęścia. 217, bo unikamy wpadek. To jest najważniejsze. Unikamy wpadek rażących na razie.
No zobaczymy, zostały nam 4 minuty na tą skocznię. Tak, 4 minuty, żeby to zaliczyć, zaliczamy w tym momencie. No i jak trafiamy na lot, no to dobra parabola, później się pojawia. No i proszę, 276. Noty po 19,5 punktu, brawo. Weligrad zaliczony, proszę Państwa. Tak możemy powiedzieć. Teraz Winikunka. Kolejna trudna skocznia. Tutaj trzeba będzie mieć 350. Nie 250, a 350. I tak samo 375. To też nie podwójne, 400 to potrójne. 25. belka startowa. O, i znowu migawka się pojawia. Trzeba ją zaraz ogarnąć. Tymczasem na Winikunce zaczynamy od lotu chyba za krótkiego. 325,5. Tak już tutaj daleko oczywiście od tego, co byśmy chcieli osiągać. 325,5, 350 teraz sobie przypominam. Jest to możliwe, zwłaszcza że oczywiście to są warunki korzystne, więc powinno się tyle latać po prostu. Bo tak wskazują warunki wieczne na skoczni. Trzeba 350, koniec kropka, chociaż ten lot, no może będzie 350 metrowy. 373, no brawo. Prawie było podwójne zaliczenie. Mamy pierwsze koty za płoty. Jest pierwsze zaliczenie, za chwilę okazja na drugie. No nie. 340,5, za krótko. No i noty niezbyt wysokie, 17, 17,5, no nasze oczekiwania są jednak większe. W kontekście tej skoczni. To jest bardzo duży mamuci obiekt. No teraz nadzieja na nie, nie będzie podwójnego. Nawet nie ma pojedynczego, 343,5, chociaż tyle był poprawiony, bo noty tym razem po 18,5 punkt. Poprzednio były 17, także no chociaż styl poprawiony, ale tylko dzięki agresji w powietrzu, która się pojawiła. No ale brakuje metrów, więc zaliczenia nadal nie ma. Teraz też nie będzie. Teraz z upadkiem 338. No występ godny pożałowania, można powiedzieć. No ale dopóki jest nadzieja, walczyć zawsze warto. Za chwilę kolejne podejście. No teraz chyba lepsze. Tak mam wrażenie, że chyba będzie 350. Nie, chyba jeszcze nie. 336,5. No było zbyt krzywo w drugiej fazie, żeby to mogło dodać do 350. Niestety. Ale 350 to już jest poziom właśnie światowy. No jest już poziom na to by bić oczową 30 zawodów na tej skoczni. Warto to pamiętać. Teraz 327. Ta skocznia pojawia się raz w miesiącu w naszych turniejach online. Podczas turnieju chyba DSJ3 bodajże.
Także stosunkowo rzadko, no ale jest to obiekt istotny, jeśli myślimy o dobrych wynikach. Mamy pierwszą wpadkę niestety. Ponieważ było się na zaliczenie, no to wpadka jest. Poniżej 3 wpadka kwalifikuje się, kiedy jest poniżej 300 metrów. No teraz trochę zabraknie, ale 300 metrów chyba przekroczone. 314, tak, czyli tutaj takie minimum zostało wypełnione. Zobaczymy, co będzie dalej. Czekamy cały czas próbę przynajmniej 350 metrów, ale wiele wskazuje na to, że o taką próbę będzie tutaj ciężko. Ale teraz chyba wreszcie przełamanie w tym zakresie, tak. 364,5, czyli jest tutaj pierwsze przełamanie. Drugie zaliczenie łącznie. Pierwsza próba zaliczenia miała 373 metry. Może teraz będzie drugie zaliczenie z rzędu, tak. Można podwójne, bo tak trochę agresywniej. Nie. Ale pojedyncze tak, 350. No to 18, więc warunkowo zaliczenie, jeśli następny skok nie będzie wpadką rażącą. No i jeśli będzie oczywiście lotem ustanym. Ba, spełniamy to z nawiązką. A teraz odległość 351,5, a więc także czwarte zaliczenie odhaczone. Zostały tylko dwa. Ale z takimi odległościami jak teraz, no utrudniamy sobie drogę do tego ostatniego zaliczenia. Teraz mamy zaliczenie numer 5, 363 metry, końcowe zaliczenie to 359 metrów. 359 metrów na zaliczenie ostatnie. Być może będzie już w tym momencie to zaliczenie. Tak. To będzie agresywny lot, takich jakich nam brakuje czasem w tym obiekcie. Także cieszymy się z tego, że tym razem się udało. 397. Pewne zaliczenie tej skoczni. Możemy odetchnąć z ulgą, no bo jednak lepiej to wyglądało. No i została nam skocznia Sölden. Ostatni obiekt treningu indywidualnego, ale trudna skocznia. Od razu przypominam, że to jest trudna skocznia. Rozmiar 340 metrów. No i tutaj wymagamy odległości 275 metrów. 275, a 300 metrów daje zaliczenie podwójne. No i początek już na zaliczenie prawie, bo gdybyśmy ustalili lot, to byłoby to pierwsze zaliczenie. Odległość wynosiła 291 metrów.
Czyli była to względna nadzieja, no ale prysła dość szybko. Teraz klasyka lotów Sölden, czyli fatalne wyjście z progu i dodatkowo zerowo nota za lot. Mimo że lot jakieś tam mety swoje miał. Teraz no, cała nadzieja, że w tej próbie się w końcu uda przełamać. Zobaczymy. 259,5. No niestety nie. Zabrakło 15,5 metra tej magicznej bariery. 244. No i znowu z upadkiem. Także daleko od optimum. A teraz to zaliczenia nie będzie. Zła trajektoria. 229,5. Przypominam, że teraz jedna próba 275 metrów. Teraz niby lepsza trajektoria, ale lot spóźniony, więc nie było czasu odlecieć nawet. 198,5. No i to jest, gdybyśmy mieli zaliczenie, to byłaby rzeczywiście wpadka. Tutaj wpadki są poniżej 225 metrów. Teraz lot w miarę wyglądał, no ale za krótko by mieć zaliczenie 251. Na tym obiekcie oczekujemy jednak dużo, dużo więcej. No czekamy, czekamy. Może teraz wreszcie. No tak. Wreszcie. 282. Noty 19, 19,5. Zaliczenie numer 1 z 6 przewidzianych na tą skocznię. No teraz upadkiem. Ale lot i tak by nie wystarczył. Ale teraz już po tym pierwszym zaliczeniu trzeba pilnować się, żeby nie spaść poniżej 225 metrów. To nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, bo wystarczy lot spóźniony i już się pojawia problem z tą granicą. No teraz unikamy wpadki, chociaż lot był spóźniony 249. No ale tak jak mówię, no wciąż do tego zaliczenia tutaj, w tej próbie sporo zabrakło, a zaczęło się od spóźnionego lotu, więc już ta trajektoria była zbyt niska. Po prostu nie było odpowiedniej prędkości. Teraz 234, no jeszcze unikamy wpadki, ale już było na styku, bo poniżej 230 z upadkiem to też już jest wpadka.
Rażący. A tymczasem blisko podwójnego zaliczenia 299. Będzie podwójne, jeśli następny lot będzie poniżej 250. To ta próba będzie zaliczona jako podwójna. I tym samym mielibyśmy 3 zaliczenia na koncie. Ale to nie będzie podwójna. W zamian jest wpadka 205 niestety. A więc mamy na koncie dwa zaliczenia i niestety i pierwsza wpadka leżącą z trzech dopuszczalnych. Teraz walczymy i to chyba skuteczna wpadka po raz kolejny. Tak jest. To będzie trzecie zaliczenie. 278,5 metra, noty 18, 18,5. I pomyślę, że 20 metrów to jest kwestia tak naprawdę jednego błędu. Tak. Jedno złe ułożenie nart i można stracić 20 metrów na tej skoczni. Teraz druga wpadka. Druga wpadka niestety 189 metrów, fatalna nota, 13,8 tylko. Także na razie no szału nie ma. Teraz ratujemy się przed trzecią wpadką, ale chyba się nie uratujemy, bo to będzie krótki lot, no niestety. A więc limit wpadek wyczerpany. Mamy 3 zaliczenia za sobą i 3 przed sobą. I wśród tych trzech zaliczeń nie możemy mieć już wpadek rażących. No teraz jest okazja. Tak, zaliczenie jedno będzie, było blisko podwójnego, 286,5. Mamy 4 zaliczenia na koncie. Jest piąte zaliczenie chyba. 269,5, jednak nie. Jednak trochę zabrakło. 5,5 metra. Żeby można było rozpocząć zaliczenie tej próby. No niestety teraz kolejne podejście. Unikam na razie wpadek rażących, to dobrze. Bo już nie mamy czego tutaj wykorzystywać. Teraz 302,5 metra. Noty nie za wysokie, no ale to próba oznacza, że próba końcowa to będzie 280. Nie jakieś 290, a 280, bo postaraliśmy się o podwójne zaliczenie, czyli ostatnie zaliczenie nie może być jakieś wygórowane. Teraz 233, czyli unikamy wpadki. No i za chwilę kolejna okazja, by do tych 280 metrów dolecieć i mieć z głowy część treningową dzisiejszą.
No i widzimy ładniutko. W tym momencie 299 metrów, no to 19 i oficjalny trening indywidualny dobiega końca. Także trening dość trudny, jakby nie patrzeć, z kilku względów, ale jednak szczęśliwy, bo dobrnęliśmy do mety w regulaminowym czasie i to z dużym zapasem, bo z zapasem 12 minut. Także tutaj jak najbardziej na plus. Już niedługo natomiast przeniesiemy się do kolejnej rywalizacji drużynowej. Do zobaczenia.